Dzień dobry, tu ja mówię. Prawdziwy mężczyzna niczego się nie boi, niczego się nie wstydzi. Dlatego dziś w takim, a nie innym kolorze z koszulki występuję. Państwo moglibyście sobie pomyśleć, że to aluzja do tematu dzisiejszej pogadanki na Polskiej Chacie, ale ja się zorientowałem, że tak może być dopiero po tym, jak już założyłem, usiadłem i nie chce mi się zmieniać. Zresztą na tym to wszystko polega obecność w przestrzeni publicznej, aby robić szum wokół siebie, prawda? Zwracać uwagę, najlepiej tanimi, tandetnymi chwytami, bo to się zawsze dobrze sprzedaje, to zawsze przynosi określone korzyści. Proszę Państwa, nie bez powodu taki wstęp sobie i Państwu zafundowałem. Bo dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co już napisałem na portalu patrzymy.pl, o aferze podkarpackiej i aferze związanej z Robertem Winnickim, do niedawna szefem, bo o tym zdaje się zapomnieli koledzy pana Winnickiego, o których jeszcze będzie sporo mówione, szefem Ruchu Narodowego i co więcej, proszę Państwa, szefem sztabu Konfederacji, Jaki jest związek pomiędzy aferą podkarpacką a tym, co się dzieje w internecie od kilku dni, a Konfederacja i wielu zwolenników Konfederacji uważa, czy udaje, że nic się nie dzieje? Otóż, proszę Państwa, pamięć mam bardzo dobrą. Pamiętam taki film, albo nawet dwa, które nagrałem, gdzie stanowczo protestowałem przeciwko wylewaniu pomyj na Marka Kuchcińskiego. Znaczy wylewaniu pomyj o konkretnym zabarwieniu politycznym, a to zabarwienie polityczno-obyczajowe było tak obrzydliwe, że całe mnóstwo i działaczy, i zwolenników Konfederacji zarzucało Kuchcińskiemu pedofilię, która miała mieć miejsce w znanej sieci podkarpackich agencji towarzyskich prowadzonych przez braci R, bo zdaje się, że oni ciągle mają jakieś tam problemy z prawem, więc nie wolno używać pełnego nazwiska. I wówczas zwolennicy Konfederacji i działacze Konfederacji uważali, że PiS prowadzi taką, a nie inną politykę w związku z Pomorem i Ukrainą, dlatego że istnieją nagrania, które szantażują polityków PiS. A żelaznym dowodem na tym, że tak jest, miała być dymisja Marka Kuchcińskiego, bo jak wiemy, był marszałkiem Sejmu i musiał opuścić ten stołek.
Chociaż tłumaczyłem na 1000 sposobów, że to nie miało nic wspólnego z aferą podkarpacką, a wszyscy wiemy, z czym miało, czyli ze słynnymi lotami Kuchcińskiego, no to dostawałem na zmianę różne emotikony z tymi zaśmianymi buźkami, albo to durnowate hasełko, takie odbicie lustrzane ruskiej onucy, którą się posługuje PiS, czyli mimo wszystko PiS w wydaniu zwolenników Konfederacji. Proszę Państwa, od tamtego czasu minęło kupę czasu, bo to już jest, to był filmik chyba z 2020 albo 2021, czyli minęło 2 albo 3 lata. Rozwój tej sprawy jest taki, że sprawę nagłośnił już nieżyjący Urban w tygodniku Nie, a firmować miał ją były funkcjonariusz CBA, który ma szereg problemów nie tylko z samym sobą, ale i z prawem. Od tamtego czasu też Kuchciński wytoczył, zdaje się, ze 3 postępowania, w tym jedno zawiadomienie do prokuratury i do dzisiaj nie ma żadnego nagrania z Kuchcińskim w jakichś scenach intymnych, jakichkolwiek, nie wspominają już o scenach pedofilskich w ukraińskiej sieci agencji towarzyskich. Proszę Państwa, nie było żadnych dowodów, absolutnie żadnych dowodów i do dzisiaj zresztą nie ma, że którykolwiek polityk PiS został przyłapany w takiej dwuznacznej sytuacji i że tymi nagraniami politycy PiS są szantażowani. Natomiast była potężna kampania i nikt mi tutaj teraz nie będzie wmawiał, że miało miejsce coś innego ze strony zwolenników Konfederacji, samej Konfederacji, która się domagała szczegółowych wyjaśnień. No i co teraz mamy, proszę Państwa? Teraz mamy insynuację, póki co insynuację ze strony bardzo znanego aktywisty LGBT, niejakiego Bartosza Staszewskiego, który się podpisuje Bart Staszewski, który twierdzi, że istnieje nagranie z udziałem byłego już szefa Ruchu Narodowego i szefa sztabu Konfederacji, pana Roberta Winnickiego, również w dwuznacznej sytuacji i to sytuacji, proszę Państwa, co jest nie bez znaczenia, tu też nie ma co głupiego udawać w kontekście politycznym i tego, jakie wartości reprezentuje Konfederacja, nagrania dwuznacznego w kontekście homoseksualnym. I co się dzieje, proszę Państwa? No, ci wszyscy ludzie, których ja dobrze pamiętam, niektórych po nazwisku nawet, którzy pisali o aferze podkarpackiej w sposób jednoznaczny, nie mając żadnych dowodów, teraz zaczynają pisać w zupełnie inny sposób. A gdzie dowody? No i bardzo słusznie piszą, tylko że oni akurat są ostatnimi, którzy to powinni pisać, biorąc pod uwagę to, co robili wcześniej. Ale to jest jeszcze pół biedy, proszę Państwa, bo to są normalne, stadne, partyjne zachowania. O tym mówiłem już Miliony razy, powtórzę milion pierwszy. To jest bajka, że ludzie chcą słyszeć fakty. Ludzie chcą słyszeć fakty i prawdziwe argumenty, prawdę po prostu. Wtedy, gdy ta prawda jest wygodna, ideologicznie, partyjnie albo przystaje do ich osobistego życia. Natomiast gdy jakikolwiek fakt koliduje z tymi sprzyjającymi okolicznościami, to o faktach już nikt słuchać nie chce. Wracając do Konfederacji, proszę Państwa, milczenie. To jest poważna insynuacja, to jest poważne obrzucanie błotem albo nawet jeszcze czymś gorszym. A w odpowiedzi mamy milczenie. Niezrozumiałe na poziomie politycznym i niezrozumiałe na poziomie czysto ludzkim. No, gdy państwa członków rodziny, przyjaciół, znajomych, kolegów obrzucono, no, za przeproszeniem, ekstrementami, to siedzielibyście cicho, dawalibyście, że nic się nie dzieje, czy wzięlibyście w obronę swojego członka rodziny, czy kolegę, czy przyjaciela? Proszę mi pokazać jedną reakcję ze strony liderów Konfederacji, który by na tą obrzydliwą insynuację, byłoby odpowiedzią na tą obrzydliwą insynuację. Nie ma czegoś takiego. Milczą struktury Konfederacji jako całość, to czyli władze Konfederacji. Milczą poszczególni liderzy tej partii, łącznie z Krzysztofem Bosakiem, którego usiłuje się bezpośrednio w tą aferę z panem Winnickim wkręcić. Proszę Państwa, ja mam 51 lat i widziałem w życiu naprawdę sporo i nikt mi nie powie, że taki sposób reakcji jest normalny, kiedy się jest pewnym swego. Nie, nie jest normalny. To jest standardowa reakcja w sytuacji, gdy ci, którzy reagują, a raczej nie reagują, nie wiedzą, jak rozwinie się sytuacja. To, co się zdarzyło wcześniej, czyli rezygnacja ze stanowisk i rzekome problemy, czy autentyczne problemy zdrowotne, bo tu reakcje organizmu mogą być różne, pana Winnickiego, to też jest pewien ciąg zdarzeń, który sporo mówi. No i teraz, proszę Państwa, prawidłowa reakcja powinna być taka, jaka była reakcja Kuchcińskiego. To jest w tej chwili już powinno być co najmniej wniesionych kilka pism procesowych, przedprocesowych, albo po prostu wniesionych, już powinny być sporządzone i publicznie ogłoszone akty oskarżenia i pozwy przeciw tym ludziom, którzy rozsyłają tego rodzaju insynuacje. Co jest, proszę Państwa, jest cisza. Jest absolutna cisza, albo próby jakieś rachitycznie, moralnie karłowate wyjaśnienia całej tej sytuacji, że milczenie jest najlepszą odpowiedzią, bo kto się będzie przed tym bronił, to jeszcze bardziej się pobrudzi. No proszę Państwa, jeszcze raz powtórzę.
Ci sami ludzie w przypadku afery podkarpackiej, sam pan Winnicki nawet z posłem bodajże Grzegorzem Braunem występowali na konferencji, gdy domagali się stanowczej odpowiedzi na pytania, jakie stawiali w związku z udziałem czy rzekomym udziałem polityków PiS w aferze podkarpackiej. No teraz jest zupełnie inna reakcja, bo jest zupełnie inna sytuacja. I to jest całe wyjaśnienie. Proszę Państwa, to jest nie wiem który przykład i dowód na to, że trzeba być strasznie ostrożnym w rzucaniu tych głupkowatych hasełek, mimo wszystko PiS czy ruska onuca. To dotyczy wszystkich. Ja zdaję sobie sprawę, ślepy nie jestem, że najłatwiej robi się biznes internetowy, najłatwiej się podnosi łapkę w górę, a dzisiaj będzie seria łapek w dół, bo to jest dla mnie oczywiste, na tym, gdy się dokarmia stado. W momencie, gdy zauważyłem, proszę Państwa, co się dzieje na kanale Polska Chata, gdzie było po 50-60 tysięcy odwiedzin dziennie, no ale niestety te odwiedziny wiązały się i te łapki w górę wiązały się z takim targetem, jak to nazywają fachowcy, jak target pana Jaszczura, czy innych ludzi, z którymi ja nie chcę mieć nic wspólnego, to bardzo szybko wziąłem się za porządki, bo wiedziałem, że z tymi ludźmi daleko nie zajedziemy. Mówię my, bo mówię o tej części gości i współgospodarzy Polskiej Chaty, którzy mają trzeźwe spojrzenie na rzeczywistość, którzy po prostu myślą i którzy traktują motto czy epilog każdego odcinka Polskiej Chaty poważnie. Bo proszę Państwa, nie da się funkcjonować w warunkach stadnych. Ja tego nie potrafię robić. Jeśli mówię o czymś, bo poruszam jakieś zjawisko społeczne, jakieś wydarzenia polityczne, to mówię tylko i wyłącznie o faktach i naprawdę mam w głębokim poważaniu, która tym razem formacja, które stado tym razem dostanie amoku, jakie głupkowate hasełko dyżurne w formie komentarza pod filmikiem zostawi. Proszę Państwa, tak jak nie wierzę, że PiS wstanie z kolan, tak nie wierzę, że pan Mentzen jesienią sprawi, że Polska będzie wyglądała tak, że przed każdym domem będą stały dwa samochody i grilla. No ja tutaj, proszę Państwa, mam dwa samochody, stara, zaraz przyjedzie trzeci. No, grilla nie lubię. Jestem jednym z tych Niemców, którzy nie lubią grilla, no ale jak trzeba będzie na siłę dołączyć do elity, no to sobie takiego sprawię. Proszę Państwa, ja traktuję siebie i Państwa poważnie. Kiedy mówię, że interesują mnie tylko i wyłącznie fakty, to nie bronię PiSu po to, żeby zaatakować Konfederację czy odwrotnie. Kiedy mówię o Pomorze, to mówię w taki sposób, jak widzę te fakty i nie interesują mnie, kto na tym dostaje po tyłku, a przez 2 lata dostawał PiS. Kiedy mówię o programach socjalnych, W mojej ocenie rozsądnych, jednych z nielicznych rozsądnych rzeczy, które zrobił PiS, to mówię w takich kategoriach, aby to służyło nam wszystkim. Nie interesuje mnie, ile tam baranków zaryczy mimo wszystko PiS. Jeśli, proszę Państwa, nie nauczymy się szanować faktów, jeśli nie nauczymy stosować jednej miary, uczciwej, prawdziwej miary, rzetelności do tego, co widzimy, do tego, co nas otacza, no to będziemy stadem baranów jednych czy drugich. Dlatego tak jak analizowałem aferę podkarpacką, tak analizuję aferę związaną z panem Winnickim. Nie przesądzając o tym, co jest prawdą, co jest faktem, bo bardzo mało w tym wiemy, o tym wszystkim wiemy. Natomiast to, w jaki sposób reagują struktury Konfederacji, reaguje sam pan Winnicki, który co prawda gdzieś tam między wierszami napisał coś w stylu chodź się bić albo coś przestań gadać, bo być może się to skończy w sądzie, to jest dla mnie żadna reakcja. Istotne jest, proszę Państwa, w tym wszystkim, co dla mnie istotne, w tym, co robię, aby być uczciwym wobec samego siebie, aby być uczciwym wobec państwa, żeby nie patrzeć na swój zakazany ryj w lusterku i mieć jeszcze dodatkowe obciążenia estetyczne w takiej postaci, to kawał takiego owakiego, który ludziom sprzedaje bajki. Czekam cierpliwie, jeszcze raz powtórzę, nie przesądzam o tym, co się tam tak naprawdę wydarzyło, natomiast pewne sygnały, pewne poszlaki, a nawet fakty wokół tej sprawy, no wyglądają naprawdę bardzo dziwnie, ale czekam cierpliwie na rozwój wypadków i mam wrażenie, że struktury Konfederacji robią dokładnie to samo. Jak to dalej się rozwinie, jak to dalej będzie. Jeżeli będziemy mieli coś więcej, się okaże, że to, co mówią przeciwnicy pana Winnickiego, to jest stek bzdur i to jest stek insynuacji, no to po prostu powiem, że tak jest. Natomiast jeśli sytuacja będzie wyglądać odwrotnie, to kompletnie mnie nie interesuje, kogo to dotyczy, ale również będę mówił o faktach. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Zaślepienie partyjnymi szyldami, które powoduje jakieś takie atawistyczne reakcje w postaci, no niemalże onomatopei, bo te wszystkie właśnie hasełka, mimo wszystko PiS czy ruska ononusa, to na tym poziomie to trzeba, to jakieś odruchy bezwarunkowe, takie warknięcia czy takie beczenie. To jest coś, co mi naprawdę fruwa daleko, daleko z tyłu. Jeśli się poważnie mówi, myśli i traktuje mówienie o faktach, to po prostu mówi się o faktach i te fakty się analizuje. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.